Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ewa Jozefowicz, Let Life Flow. Dzisiaj troszkę trudny dzień dla mnie, ponieważ jest to tak naprawdę pierwsze wideo, które nagrywam po odejściu Chica, który był moim kotem. Jeśli jesteście ze mną troszkę dłużej, to <laughs> znacie go z naszych wszystkich poprzednich live'ów i filmików wideo. Jeśli ktoś jest tutaj po raz pierwszy i to akurat ten filmik włączył, to można pogrzebać w poprzednich wideo, żeby poznać i jego energię. Temat, z jakim dzisiaj przychodzę, ponieważ dzisiaj był dzień pożegnania mojego kotka, takiego oficjalnego pożegnania. Dlatego przychodzę z tematem, jak zachować pozytywne nastawienie w trudnych chwilach. Czyli inaczej, trzy ważne rzeczy, trzy sposoby na trudne emocje i to może być smutek, gniew. Pierwsza ważna kwestia to daj sobie czuć to, co czujesz. Co to znaczy? Po prostu dajesz sobie czuć smutek, coś negatywnego, coś trudnego, lęk, gniew i robisz to bez poczucia winy, bez wstydu i bez osądu. Ponieważ bardzo często, kiedy pracujemy już nad własnym rozwojem, nad perspektywą, nad naszą świadomością, to mamy w sobie takie przekonanie, że ja już nie powinnam tego czuć. Nie. Te wszystkie trudne emocje były, są i zawsze będą. Pozwól sobie czuć to, co czujesz, ale daj sobie czas. Powiedz: ok, dzisiaj będę smutna i pozwalam sobie na tą przestrzeń smutku. Czy czuję ten gniew i mogę zrobić coś z tą energią, pójść na spacer, pobiegać, posprzątać. Jeżeli mówię pozwól sobie czuć, ale jednocześnie daj sobie na to czas pewien określony, to chodzi o to, że czujesz to, co czujesz, nie uciekasz od tego, nie osądzasz, nie osądzasz siebie, nie wylewasz tych emocji na innych, ale dajesz sobie również określony czas, to znaczy nie taplasz się w tym, nie toniesz w tym, nie smarujesz się tą kubką, jak często mówimy, kiedy jesteśmy w gównie po pachy, to szukamy łopaty, bo gdzieś jest kucyk. Więc pozwól sobie chwilę postać w tym gównie, ale się w nim nie taplaj, nie smaruj się nim. To jest pierwsza rzecz.
Druga to zaufaj, że jesteś dokładnie tu, dokładnie w tym miejscu, w tej sytuacji i w towarzyszących temu emocjach, dokładnie tu, gdzie masz być. Że wszystko jest perfekcyjne w tym, że jest nieperfekcyjne. Dlaczego jest to istotne? Ponieważ bardzo często odrzucamy wszystko to, co jest w tu i teraz, odrzucamy również własne emocje i mówimy, nie tego chciałam, nie tak miało być, nie tego sobie wyobrażałam. Ale tak naprawdę wszystko, co jest w danym momencie i jak się czujesz i jak na to reagujesz, służy temu, jest drogowskazem, który jak gra w podchody, co się strzałki malowało, prowadzi cię dalej na tej ścieżce ku temu, co chcesz, ku temu, czego pragniesz. Wyrabia w tobie dokładnie, czy daje ci szansę oczywiście wyrobienia pewnych myśli, pewnej perspektywy, rozpoznania również, bo trudne emocje zwracają naszą uwagę. Co tu jeszcze jest, co wywołuje we mnie lęk? I najprawdopodobniej ten lęk zablokowałby lub zasabotowałby dokładnie to, gdzie chcesz iść. Dopiero z pozycji akceptacji, a nie walki i odrzucenia, możemy otworzyć się na dar danej sytuacji, pomimo jej trudności, pomimo tego, że jest to smutne, że jest to trudne. I wtedy przechodzimy do trzeciego etapu, czyli właśnie odkrywania daru. I żeby odkryć ten dar, to oczywiście pozwalamy sobie czuć to, co czujemy, bo to jest tak, jakbyśmy <laughs> grali w te podchody, czyli najpierw muszę poczuć to, co czuję, ale czyli dostrzec tą emocję, czyli tą strzałkę w tych podchodach, tak? Jeżeli uciekam i mówię, że już nie powinnam i nie czuję tego, albo coś ze mną jest nie tak, że to czuję, no to troszkę jakbyśmy tą strzałkę zamazywali. Jeżeli taplamy się w tych emocjach, to jest troszkę tak, jakbyśmy przy tym miejscu, gdzie strzałka wskazuje, stanęli na strzałce, a nie szli dalej. Jeżeli akceptuję, że jest to część procesu, jest to część tej gry, bo gram w podchody, no tu jeszcze to nie jest to, co chcę, to nie jest ta nagroda, to nie jest ten cel, to jest tylko strzałka. Ale jeżeli będę się kłócić z tą strzałką, to nigdzie nie dojdę. Dzisiaj mamy w ogóle lekcję wymowy i polskiego, strzałki, strzałka, strzałka. <laughs> Jak ktoś ogląda z tłumaczeniem na angielski, to pewnie już go głowa boli. Ale wyszło jak wyszło. Czyli jestem dokładnie tu, gdzie mam być, co nie znaczy, że to już jest docelowe miejsce, ale prowadzi mnie ku temu. I teraz właśnie ten dar, żeby potrafić dostrzec i przyjąć ten dar, to jest bardzo istotna nasza perspektywa, bo znowu, jeżeli zostaniemy w pozycji ofiary i tego dlaczego ja, dlaczego mnie to spotkało, ja, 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 to takie dlaczego ta strzałka jest tu, a nie tam.
No bo tam trzeba iść, żeby znaleźć to, co chcesz, czego pragniesz, co jest twoje. Zamień dlaczego ja na co tu jest dla mnie. Czego jeszcze o sobie nie wiem, co mogę odkryć, co jest tam w środku w mojej podświadomości, że mnie jeszcze tak boli, że mnie jeszcze uwiera, że wywołuje mój gniew. Czemu mnie to denerwuje? Czemu mnie to smuci? I co jeśli pomimo tych myśli, pomimo tych emocji pójdę dalej, żeby odkryć właśnie dar tego wszystkiego, co jest przy kolejnych strzałkach. Może denerwuję się tak bardzo, bo tak naprawdę nie stoję do swojej prawdy, do tego, co mi w duszy gra, do tego, co czuję, żebym chciała. Może boję się, że dany projekt nie wyjdzie, stąd w ogóle się za niego nie zabieram, a znowu sam fakt, że się za niego nie zabieram, denerwuje mnie. Więc skoro jestem podenerwowana, przerzucam te nerwy na kogoś, potem wpadam w poczucie winy, bo jak mogłam. Zobacz, jak się potrafimy zapętlić w tym kole, ale jeżeli zaczniemy to obierać i powiem, okej, dlaczego jestem zdenerwowana? Gdzie to się zaczęło? Nie on mnie zdenerwował. Nie jestem taka, jaka jestem. Co tu jest dla mnie? I może w tym obieraniu powiem, kurczę, jednak nie będę dobrą partnerką, dobrą matką, jeżeli będę ignorować moje emocje i nie stanę do tej ważnej części, żeby jednak zaryzykować i wejść w ten projekt, bo coś mi tu mówi i to mnie tylko triggeruje po to, żebym to odnalazła. Pozwól sobie czuć to, co czujesz. Nie przelewaj tego na innych, ale też się w tym nie taplaj. Daj sobie konkretny czas. Zaufaj, że jesteś dokładnie w tym miejscu, w którym masz być. Nie jesteś na końcu całej wędrówki, ale nie dyskutuj, że strzałka miała być w lewo, jeśli jest w prawo. Zaufaj i idź dalej. A jednocześnie idź w formie odkrywania, a nie obwiniania. Bo jeśli kłócisz się ze strzałką i denerwujesz się na to, że jest, to nie odkryjesz dalszej części podróży. Tak można pracować w pozytywnym nastawieniu z tym, co trudne. I tak można transformować to, co teoretycznie negatywne, triggerujące, w coś pozytywnego. Głębiej na te tematy rozmawiamy na kursie, na platformie. Bardzo wszystkich serdecznie zapraszam. Link jest na dole też w komentarzach. Jeżeli czujesz, że to, co robię, ma dla Ciebie sens, proszę podziel się, jak podoba Ci się to wideo, jak podoba Ci się ta perspektywa. Oraz daj znać też może w komentarzu, na jaki temat chcesz, żebym nagrywała kolejne wideo. Dziękuję, że mnie wspierasz, dziękuję, że tu jestem. Pięknego dnia.